Tak jest, zgadza się. Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Tematyka ze względu na uczestników raczej znana. Pan Jerzy Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, premier Donald Tusk, minister Marek Krawczyk i wojewoda dolnośląski Maciej Awiżeń. Bardzo proszę, panie premierze.
Jak wiecie, jesteśmy tu we Wrocławiu i w województwie dolnośląskim w stałej robocie. I skontaktowaliśmy się z panem Jerzym Owsiakiem jako najwybitniejszym w świecie pewnie specjalistą od szybkiej, dobrej pomocy dla ludzi. Staramy się koordynować, pomóc, ponieważ to jest bardzo trudne przedsięwzięcie logistyczne z oczywistych względów. Drogi są gdzieniegdzie zalane. Trzeba znaleźć miejsca, tak jak tutaj we Wrocławiu jesteśmy na stadionie, miejsca w wielu miejscowościach, gdzie będzie mogła docierać pomoc organizowana między innymi przez Wielką, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Ja tu jestem od tego przede wszystkim, żeby podziękować wszystkim bez wyjątku, którzy zaangażowali się od pierwszych godzin, od pierwszych dni w całej Polsce, bo to zdaje się chyba od pana Jerzego Owsiaka usłyszałem te słowa powódź pomocy. Jest taki, no to jest coś, co naprawdę budzi nasze wielkie takie pozytywne emocje. Moim zadaniem jako szefa rządu jest pomóc w koordynacji. Ja mam tylko informację, którą otrzymałem przed chwilą, żeby państwa uspokoić. My, korzystając z możliwości rządowych, między innymi Agencji Rozwoju Przemysłu, kierujemy już w tej chwili tiry, niektóre tiry są już rozładowywane w takich miejscach jak Kłodzko czy Nysa, z dostawami przede wszystkim świeżej wody, ale także żywności takiej energetycznej, która przyda się tym, którzy są najbardziej wykończeni, wycieńczeni. I to już jest masywna pomoc, ale nic nie zastąpi tego wielkiego zrywu. Trzeba tylko pomóc wszystkim ludziom, którzy od razu ruszyli ze swoimi sercami do pomocy, żeby to było dobrze skoordynowane. Więc dlatego jesteśmy w tym zestawie. Minister Krawczyk odpowiada za kontakty z organizacjami międzyrządowymi. Wojewoda śląski wziął na siebie opracowanie takiego modelu i on będzie działał już w ciągu najbliższych kilku godzin, tak żeby w innych województwach też ten model bardzo szybko zaczął dobrze funkcjonować. Nie mam co więcej gadać. Jerzy Owsiak.
Szanowni Państwo, szanowny Panie Premierze, też zacznę od podziękowań dla wszystkich tych, którzy są w tych miejscach, gdzie ta pomoc jest niezwykle potrzebna. Jestem obserwatorem, tak jak wszyscy obywatele tego kraju. Słucham, patrzę, co się dzieje. Dziękuję za wszystkie informacje. Wydaje mi się, że one są takie prawdziwe, że jest ich bardzo dużo i także praca Was, czyli praca systemowa jest cały czas na miejscu. Ale potrzebne jest także wsparcie i ono jest przez cały czas nas, obywateli. Dlatego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już wczoraj oświadczyła, że przekazuje 40 milionów złotych do dyspozycji na zakupy najbardziej potrzebne, na takie środki, które można od razu kupić i przekazać do tych wszystkich miejsc, które tych środków potrzebują. Z tych środków, z tych 40 milionów złotych będziemy kupowali to, co jest na listach takich powtarzających się, bo zaglądamy na listy, które są publikowane w internecie, a więc to samorządowcy o tym piszą. Na tych listach będziemy się opierali, aby tworzyć transporty. Pierwszy transport już za chwilę wyjeżdża z Warszawy i tutaj ustalamy w spotkaniu z panem premierem, z panem wojewodą, z panem ministrem, ustalamy, w jaki sposób te transporty będą docierały do tych miejsc. Z naszej strony oczekujemy, że będą takie miejsca wskazane, gdzie tir z tą całą zawartością, z tymi wszystkimi zakupami dojdzie do bezpiecznego miejsca, które jeżeli będzie zadaszone, będzie super, do bezpiecznego miejsca, które zostanie rozładowane, a następnie to już systemowo będzie dowożone do tych, którzy będą na to czekali. Za moment tę listę Państwu przedstawię i być może ten moment jest także dobrym momentem do wszystkich, do których kieruję te słowa, aby tę listę być może uzupełnić, aby ta lista była tworzona na bieżąco, abyśmy mogli jak najlepiej spełnić wszystkie oczekiwania osób, które są bardzo często odcięci w ogóle od świata, od energii, od gazu, są w zniszczonych miejscach. My z tą pomocą będziemy pędzili. Wczoraj także utworzyliśmy konto z naszymi partnerami, czyli mBank otworzył konto zbiórkowe. Ta zbiórka będzie głównie związana także na wszystkie zakupy bardzo potrzebne. Jeżeli te 40 milionów złotych skończą się, będziemy z tej zbiórki, z tych pieniędzy korzystali. Ale także ta zbiórka, szanowni państwo, ma na celu, aby stworzyć fundusze na zakup materiałów i sprzętu medycznego w tych miejscach, które uległy zniszczeniu. Przed chwilą dostałem listę, jeżeli mówimy tylko o trzech miejscach w Polsce, czyli Nysa, Kłodzko, Głuchołazy, to tylko tam w szpitalach było sprzętu za sumę 10 680 979 zł 42 groszy. Rozliczamy się co do grosza. Ten sprzęt trzeba będzie odkupić. W związku z tym już w tym miejscu także my jako fundacja Dajemy tą obietnicę. Jeżeli te pieniądze nie wydamy na potrzeby bieżące, to te pieniądze będą jak w banku szwajcarskim. Te pieniądze będą czekały na to, aby za pół roku, za rok, a może jeszcze nawet później, ten sprzęt na pewno wam kupić do miejsc, które są zburzone. A więc ten sprzęt, który na pewno uległ zniszczeniu. Wszelkie możliwości wpłaty teraz tworzymy. Wczoraj został otworzony numer konta na naszych stronach wosp.org.pl. Będziecie Państwo mieli wszystkie wiadomości na ten temat, a także to, co się dzieje na bieżąco. Na naszym koncie już w tym momencie jest ponad 4,5 miliona złotych. Bardzo dziękujemy za ogromne wpłaty, czy to mBanku, czy PZU i jakby cała firma PZU, która tymi pierwszymi płatnikami się okazali. Te pieniądze będziemy wydawali także w bardzo ścisłym kontakcie z trzema województwami. Mówimy tutaj o województwie dolnośląskim, o województwie opolskim, proszę mnie powiedzieć, i o województwie śląskim. To są trzy województwa, które w tym momencie są jakby w zasięgu naszych działań. Na gorąco o tym mówiliśmy dzisiaj, w związku z tym każda godzina będzie budowała, jak ta pomoc będzie wyglądała. A więc my będziemy się kontaktowali, albo inaczej, my będziemy otrzymywali informacje od pana wojewody, takie bardzo ścisłe, gdzie wysyłamy pomoc. Będziemy to chcieli zrobić jak najsprawniej. Bardzo dużo instytucji, bardzo dużo. Wszyscy nasi partnerzy, którzy są z nami, kiedy gramy na finale, wszyscy się do nas zgłosili, wszyscy chcą pomagać. Ta pomoc głównie transportowa będzie niezwykle ważna. Bardzo duże firmy polskie zgłosiły gotowość. Będziemy z tego korzystali, będziemy informowali Państwa dokładnie, jak to wygląda. Z tego miejsca także wielki apel do ludzi, którzy z nami pracują na co dzień, pokojowy patrol, ludzie, którzy organizują sztaby podczas finału, ci wszyscy ludzie, którzy pracują w tych rejonach zalanych powodzią, zgłaszajcie się do nas, wiecie jak się do nas zgłaszać, hasło Strażak, hasło Dexter i także będziemy prosili was o pomoc, jeżeli ona będzie potrzebna, bo tutaj wolontariusze robią niesamowitą robotę. Będziemy tę pomoc prowadzili tak długo, jak trzeba będzie. Będziemy tutaj w kontakcie z tą pomocą systemową. Tutaj ten kontakt jest niezwykle mocny, bardzo ważny, bardzo istotny. Myślę, że te najważniejsze rzeczy przekazałem. Jeszcze tylko prośba, o którą mnie co i raz ktoś prosi, że miałem audycję w Antyradiu także na temat powodzi, na temat tych miejsc, jak sobie zaradzić. Myślmy o zwierzętach, szanowni państwo. Zwierzęta, zwierzęta, a więc uwolnić je z łańcuchów, uwolnić je z jakichkolwiek uwiąz. Otwarta obora jest to niezwykle ważne. W tych zakupach także mamy artykuły, które będą przeznaczone dla zwierząt. Przeczytam teraz listę, która się najbardziej powtarza. Woda butelkowa, butelka, chleb o dłuższym okresem ważności, suchy prowiant, żywność dla dzieci, artykuły higieniczne, ręczniki papierowe, karma dla zwierząt, środki czystości, powerbanki, baterie, latarki, koce, śpiwory, poduszki. Jeżeli Także otrzymamy informację, że te powerbanki będą naładowane, bo one są przy kupnie naładowane tylko do 50%. Jeżeli będą naładowane, to my takich zakupów dokonamy. Ta lista może się zmieniać w każdej chwili. To teraz od słuchających mnie zależy, jak tą listę będziemy tworzyli i w jaki sposób będziemy mogli działać najszybciej, jak tylko można. Także podaję adres powódź bez znaków polskich. powodz.wosp.org.pl. To jest nasz adres mailowy i telefon, który w tym momencie od godziny 11 już będzie działał: 578 275 177. Proszę dzwonić w ważnych sprawach. Proszę dzwonić w tych sprawach, które jak będą realizowały tę naszą pomoc. A więc ktoś, kto chce ofiarować coś, co będziemy mogli zabrać i co będziemy mogli przywieźć w te miejsca. 578 275 177. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i dziękuję bardzo dla tych wszystkich, którzy będą wspierali nas. Pamiętajcie, to jest gwarancja tego, że to, co będziemy kupowali, dotrze do tych, którzy potrzebują pomocy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie dziękujemy wszystkim organizacjom pozarządowym, które zgłosiły się natychmiast, aby także pomagać. Każda taka zbiórka jest niezwykle ważna. Do Państwa mam taki apel na stronach zbiórki.gov.pl, bez polskich znaków, zbiorki.gov.pl. Możecie sprawdzić, bo to jest jakby autoryzowane przez MSW, sprawdzone, czy te organizacje zgłosiły się i czy są wiarygodne. Sprawdzajmy to, ale mimo wszystko wielkie dzięki dla wszystkich, którzy podnoszą rękę, są gotowi pomagać. Na tym polega budowanie społeczeństwa obywatelskiego i dzisiaj budujemy go wszyscy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, tylko chciałbym jedną rzecz dodać. Pan Jerzy Owsiak pierwszy zwrócił też mi uwagę, żeby promując dzisiaj akcję pomocy, także tę organizowaną przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, żeby pamiętać i szanować wszystkie inicjatywy bez wyjątku. Wpłacajcie, przesyłajcie dary, pomagajcie tym wszystkim, którzy tego potrzebują i szanujmy wszystkie tego typu inicjatywy. Chcemy pomóc obywatelom i za chwilę oddam tu jeszcze głos panu ministrowi, to o czym pan Jurek Owsiak powiedział. Chcemy pomóc, no, żeby nie było jakichś wątpliwości, bo czasami zdarzają się, wiecie, nadużycia, ktoś tam kogoś chce naciągać przy jakichś zrzutkach, więc będziemy starać się pomagać. Ale to, co jest największym takim obrazem tego, co się dzieje w Polsce, to ta wielka, wielka fala, dużo większa niż fala na Odrze czy na Nysie, fala ludzkiej pomocy spontanicznej, także pracujcie z każdym, z kim, kto jest gotowy, kto przyzwoicie chce pomóc innym ludziom. Panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem też kilka słów powiedzieć o fantastycznym zaangażowaniu organizacji pozarządowych. W tym momencie, szanowni państwo, już kilkaset organizacji i tych lokalnych z terenów zalanych, ale też z całej Polski włączyło się w pomoc, działają, organizują. Bardzo aktywni są harcerze, którzy i są na wałach i pomagają je zabezpieczać, ale też już ruszyli do pomocy w tych miejscach, gdzie woda opadła i teraz sytuacja po prostu wymaga sprzątania, także są też tam bardzo potrzebni. Dzisiaj w nocy tu we Wrocławiu w kilka chwil zorganizowali kilka wywrotek piasku, co było też bardzo pomocne w tej krytycznej sytuacji. Także bardzo dziękuję organizacjom. Jak zwykle organizacje pozarządowe nie zawiodły i są ważnym elementem tej naszej odpowiedzi i tego, co możemy zrobić dla osób zagrożonych powodzią i potrzebujących pomocy. Także bardzo dziękuję. Rzeczywiście ja też chciałem powiedzieć o stronie Narodowego Instytutu Wolności. Tam też są, jeżeli Państwo macie jakieś wątpliwości, jak tą pomoc kierować, do kogo tą pomoc kierować, można wejść też na stronę Narodowego Instytutu Wolności. Tam są umieszczane aktualne informacje. Też odsyłamy do strony właśnie zbiórki gov.pl, o której pan Jerzy Owsiak powiedział. Tam są te zweryfikowane zbiórki, żeby też ta pomoc trafiała celowo i do rzetelnych, doświadczonych podmiotów, które dalej ją będą dystrybuować. Chciałem jeszcze też powiedzieć, że jeżeli chodzi o organizacje pozarządowe, które dzisiaj ucierpiały na terenach zalanych, Narodowy Instytut Wolności uruchomił dzisiaj już można składać wnioski o takie granty właśnie organizacje, które ucierpiały, ale też takie organizacje jak Ochotnicze Straże Pożarne, które na przykład zużyły swój sprzęt i potrzebują takiego szybkiego zasilenia. Tutaj można od 20 tysięcy złotych się ubiegać i błyskawicznie tą pomoc dostać. Także odsyłam na stronę Narodowego Instytutu Wolności. No i jesteśmy oczywiście do Państwa dyspozycji i organizacje pozarządowe również będą pracować, jak to tylko będzie konieczne. Tak długo. Dziękuję.
Słuchajcie, żeby sprawa była zupełnie jasna. Nikt nie ma żadnego obowiązku, żeby zgłaszać swoją inicjatywę do MSW na tę stronę zbiórki gov.pl. To tylko ułatwi wam działanie. Każdy, kto organizuje taką zbiórkę, zrzutkę, pomoc i zbiera czy dary, czy pieniądze na wskazany numer konta, czy do wskazanego miejsca, jeśli zgłosi tę swoją aktywność, to my przy pomocy służb państwowych tylko potwierdzimy, że tam jest wszystko ok. I każdy, kto wejdzie na zbiórki gov.pl, będzie mógł zobaczyć, że ta organizacja, ta instytucja zgłosiła się, że chce być potwierdzona. Ale oczywiście nie ma takiego obowiązku i każdy niech wpłaca i pomaga jak chce. Ale słucham?
Tak, przy finansowych składkach, przy organizowaniu zrzutki finansowej, czy jest obowiązek zgłaszania, ale mówimy o tych setkach inicjatyw, ludzie dają też rzeczy pomocy rzeczowej. To my wtedy po prostu dajemy no, coś na kształt takiej państwowej rękojmi. To jest okej, ten gość jest w porządku, ta organizacja naprawdę istnieje i wtedy będzie wszystkim łatwiej się w tym orientować. Ale nikogo nie zniechęcamy. Naprawdę proszę działać sercem, nie tylko rozumem.
Czy pan wojewoda jeszcze chciałby coś dodać? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, współpracujemy. Współpracujemy, kiedy ratujemy ludzi, współpracujemy, kiedy pomagamy i bardzo dziękuję tutaj za wszystkie głosy z organizacji pozarządowych. Dziękuję Jurkowi za pomoc, na pewno będzie bardzo potrzebna. Jednocześnie, żeby była skuteczna, to oczywiście bardzo proszę jednostki samorządu terytorialnego. Mówię tutaj o gminach, wójtach, burmistrzach, o prezydentach, mówię też o starostach i powiatach. Bardzo proszę, żebyście Państwo przygotowali listy, jakie są najpotrzebniejsze rzeczy, w jakiej ilości, dokąd można zawieźć. Przygotowali też miejsca, gdzie można będzie odebrać, najlepiej jakieś sale, dowolne sale, ale żeby jednak można było tam przewieźć, zostawić i potem przesyłać już konkretnie pod konkretne adresy. I taki system zadziałał już wielokrotnie i teraz też zadziała. Bardzo proszę samorząd o przygotowanie i kontakt z Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego i w ten sposób będziemy mogli tę pomoc docelowo dobrze do konkretnych osób skierować. Dzięki.
Jeszcze chciałem skorygować, bo przepraszam pani minister, wiem, że trochę się rozgadałem, ale jestem w towarzystwie ludzi też wymownych, więc nie do końca pewnie czytelna może była dla wszystkich informacja dotycząca tej bezpośredniej, doraźnej pomocy dla wszystkich powodzian dotkniętych bezpośrednio przez wodę i którzy ponieśli konkretne, wymierne straty. No, obserwowałem też, no, jak kontaktuję się z ludźmi, taką czasami reakcję zupełnie zrozumiałą. No 10 tysięcy, co ja zrobię za 10 tysięcy, jak mam zniszczone mieszkanie? Więc jeszcze raz chciałbym bardzo precyzyjnie przekazać wszystkim powodzianom tę informację. Ten podwójny wniosek 8 tysięcy plus 2 tysiące, to daje razem 10 tysięcy, prosty wniosek. Składamy w ośrodku pomocy społecznej na poziomie gminy, miejskim, bez znaczenia. Procedura jest bardzo prosta. I są to pieniądze, te 10 tysięcy, na natychmiastową pomoc związaną z dramatem utraty środków do życia na przykład, czy no, pieniędzy, mieszkania, etc. To po to, żeby przez tych najbliższych kilkanaście dni, żebyście mieli jakby za co żyć, no mówiąc tak po ludzku. Ale jeśli chodzi o odbudowę czy remonty waszych mieszkań, budynków gospodarczych, garaży, odbudowę domków czy budynków mieszkalnych, to będzie do waszej dyspozycji, jeśli chodzi o remont mieszkania, budynek gospodarczy, garaż, do 100 tysięcy też bezzwrotnej pomocy. Nie kredytu, nie pożyczki, tylko bezzwrotnej, do 100 tysięcy. W przypadku odbudowy domu mieszkalnego, budynku mieszkalnego do 200 tysięcy złotych. I to będziecie wspólnie oceniać z wójtem, burmistrzem, prezydentem, prezydentką. To rozstrzygniemy wtedy, ile rzeczywiście tej pomocy trzeba, jaka rzeczywista była strata. I to będzie działało szybko i sprawnie. Ja dzisiaj na wszelki wypadek też będę w terenie i też przetestuję, będę rozmawiał z ludźmi, jak to działa, tak żeby wieczorem na odprawie sztabu też poinformować albo zdyscyplinować wszystkich urzędników, od ministra finansów po pracowników opieki społecznej, żeby to naprawdę działało. I chcę zobaczyć tam na miejscu, jak ten system działa, ale te pieniądze są i one do was trafią.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę krótko, jeżeli są jakieś pytania, to mamy czas na dwa pytania, bo wszyscy tutaj mają napięte kalendarze.
Ale pytania, jeśli to do Jerzego Owsiaka, no bo mnie będziecie mieli do dyspozycji tutaj non-stop, więc i w sprawie pomocy, jeśli można prosić.
Głównie tak w sprawie... To nie, tak? Czyli wszystko jasne w temacie.
Panie premierze, bo ja chciałam dopytać, czy są jakieś konkrety w sprawie tych działań pomocowych, ale z wykorzystaniem pieniędzy i mechanizmów unijnych. Czy już wiadomo coś konkretnego? Małgorzata Waszkiewicz, Radio Tok FM.
Są dwa systemy pomocy europejskiej, jeśli chodzi o sytuację powodziową. Pierwszy nie jest związany z pieniędzmi, które do nas trafią, tylko z możliwościami Europy, jeśli chodzi o pomoc w sprzęcie, w ludziach, w technologiach. I to jest ten mechanizm ochrony cywilnej. I tu wczoraj rozmawiałem z Ursulą von der Leyen dłużej na temat form pomocy. Cały ten mechanizm i to są, tak jak powiedziałem, komendant Straży Pożarnej wie i przygotowuje cyklicznie takie wnioski, jeśli będzie potrzebny jakiś sprzęt. Chociaż muszę powiedzieć, nasze służby są dobrze wyekwipowane i dobrze przygotowane do działania. To raczej podejrzewam, jak my już ogarniemy tutaj największe problemy, to raczej my będziemy świadczyć pomoc na przykład Czechom, którzy są w dość trudnej sytuacji. Natomiast pomoc finansowa to jest dopiero po ocenie skutków powodzi. I oczywiście my tu nie trzeba jakoś się zgłaszać, podnosić rękę. Jest No to będzie tak dobrze ponad miliard euro, 1,5 miliarda euro, nie dla Polski, tylko takiego doraźnego funduszu w Unii Europejskiej, z którego to te funduszu będziemy mogli czerpać środki, ale to dopiero po ocenie rzeczywistych strat, no bo wiadomo, i tych państw jest więcej. Znaczy, oglądaliście to, ja rozmawiałem wczoraj ze Słowakiem, Czechem, dzisiaj będę z kanclerzem Austrii rozmawiał, także z naszymi przyjaciółmi z Rumunii. No tam te zniszczenia też są niestety na bardzo dużą skalę. Ja nie chcę wyprzedzać faktów, ale niewykluczone, że szefową komisji jakoś ściągniemy tutaj do Wrocławia w najbliższych dniach, a może nawet godzinach, żeby ustalić i żeby też na własne oczy zobaczyła, jak bardzo poważne są te potrzeby i żeby już myśleli na te najbliższe miesiące, żeby naprawdę zarezerwować większe środki. No ale to zobaczymy, to was poinformuję, jak będę miał potwierdzenie takiego spotkania, to oczywiście powiadomię was.
Jeszcze, żeby to dobrze zakończyć, naszą konferencję, bo rozumiem, że to było ważne pytanie, ale to także mnie też się interesuje, jak ta pomoc będzie wyglądała. Szanowni Państwo, 16 października ogłosimy, zaprosimy Państwa na ogłoszenie tematu 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Odbędzie się to na Darze Pomorza w Szczecinie, a to dlatego, że 16 października jest także Europejski Dzień Resuscytacji Krążeniowo-Oddechowej. Zapraszamy wtedy wszystkich, aby przez 30 minut pokazywali, w jaki sposób trzeba postępować, aby ten, kolokwialnie mówiąc, masaż serca był pozytywny. Tego dnia będziemy pokazywali, co się dzieje w całej Polsce. Od lat to robimy. Zapraszamy bardzo. Ale 16 października myślę, że to także jest taki termin ogłoszenia efektów naszej zbiórki. Mam nadzieję, że już wtedy się wszystko uspokoi. Jak sami Państwo wiecie, kiedy mija powódź, tydzień, dwa, trzy tygodnie później, także już mijają wszystkie te tematy. My tym tematem będziemy się zajmowali, jeszcze raz to podkreślę, przez jak najdłuższy czas, aby, tak jak tutaj mówimy o pomocy Unii Europejskiej, ta pomoc Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest dobrze zaplanowana, wiemy, co trzeba kupić, jeżeli chodzi o sprzęt medyczny i te pieniądze, jeżeli nam pozwolą, będą czekały, aby wszystkie szpitale, wszystkie ośrodki zdrowia, wszystkie te miejsca, które mają zniszczony sprzęt, aby ten sprzęt najlepszy w tym momencie został kupiony. A potrafimy to robić najlepiej na świecie. Wiemy, jak to robić. Jeszcze raz wielkie podziękowanie, że pracujemy dla wspólnego celu. Wszystkie ręce na pokład, jesteśmy razem, pomagamy tym wszystkim, którzy pomocy potrzebują. Tir za moment pierwszy już wyjeżdża z Warszawy. Jesteśmy w kontakcie, żeby ustalić symbolicznie, gdzie dojedzie, a następnie już będziemy pracowali dzień i noc. Dziękuję bardzo.
I dziękuję bardzo. Z tego co widzę, nie ma więcej pytań. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia wieczorem.